Take me to Neverland.
Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Znaczy właściwie to drugim tym samym, bo nagranie z wczoraj mi nie wyszło. Bo to miało być ogólnie nagranie o moim całym stanowisku, o moich lampach nowych. No i ogólnie powiedzieć całą cenę. Jego na razie nie jest drogie, bo po pierwsze, to nie jest miejsce, w którym jest mieszkanie moje. Ale pierwsze będzie inne w ogóle biurko. Będę musiał, znaczy to będzie biurko gamingowe i do tego biurka będę kupował oddzielny, wiesz, no nie, nie wiem jak to się nazywa, ale to na klawiaturę. Bo przeżyłem to dopiero dzisiaj, bo wczoraj to jeszcze miałam tu, na blacie normalnie. I to było tak niewygodne, bo tu miałem, tak miałem. Znaczy wtedy jeszcze miałem inne krzesło. A teraz mam już moje i już znam trochę cenę. Znaczy nie podam ceny komputera i monitora. Znaczy tego nie podam, bo tego nie wiem, bo to dostałem niedawno. Wczoraj. No. Zestaw gamingowy, czyli moja myszka. Nawet odpalę komputer. To się fajnie wszystko świeciło. No i jeszcze będzie oczywiście w końcu moja, mm, mój mikrofon. Już jest zamówiony. pięć dych kosztuje. Więc no lepsza jakość dźwięku będzie. No ogólnie to cały zestaw kosztuje sto złotych, sto dziesięć złotych, czyli myszka, podkładka i moja klawiatura. No i te słuchawki, ale one są do dupy. No. Mm, lampa, pamiętam tam chyba... Nie pamiętam, chyba osiem dych kosztowała, ale chyba. No statyw to jest najtańszy statyw, jaki mia-, jaki był. Żeby po prostu wziąć i mieć zwykły statyw. Więc to było dziesięć złotych, dwadzieścia powerbank, zaliczam to jako ten tablet. No teraz to już ten tablet nie będzie drogi, nawet nie wiem ceny, no tego, tych ładowarek nie liczę. Moje mm, obydwie lampy, jedna kosztuje sto złotych, a mam dwie, więc dwie stówy. Jeszcze krzesło.
Ten monitor kosztuje sto złotych. A tam mój komputer, nie wiem, router też nie wiem. No. Więc na razie z tego, co mi wychodzi, no to nie jest drogie. dwieście, pięćset, no tysiąc na razie, jeśli nie licząc komputera. No nie wiem, ile kosztuje. Krzesło kosztuje trzy, trzysta. Moje piękne krzesło. I będę jeszcze kupował y, bungee od Genesis czy czegoś, bo nie pamiętam z czego, ale dzisiaj szukałem. Już wejdę i sprawdzę i to doliczę. No jeszcze ma głupia stronka, jakaś mi się otwiera. Mm. Allegro wchodzimy. No i moje rzeczy, których szukam na razie. Co będzie te bungee? Yy. No, ogólnie te bungee, bo nie jest drogie. Ogólnie bungee chcę mieć. Trzy dychy. Z dostawą. Ale na razie nie liczę, bo to w niedalekiej przyszłości, ale i tak. No i nie będę liczył tych powerbanka, statywu, no bo to nie chce mi się drobnych kwot liczyć. Na razie wychodzi około tysiąc. Bo dokładnej ceny komputera nie, li- nie wiem. Z czego moje biurko będzie o wiele lepsze. No. Nagrywam to drugi raz. Zapraszam do subskrybowania, bo już dobiliśmy dwadzieścia subów. Dla mnie to dużo. No, znaczy ogólnie to mało, ale dużo, że w sensie mój kanał no nie rozwija się jakoś szybko, no ale i tak. No. Znaczy tych lamp nie byłbym pewien ceny dokładnej, bo one kosztowały mnie no tą cenę, jaką mówię, ale z tego, co wychodziło na Allegro, nieużywane, ze statywem od razu, ale no nie wiem, czy dokładnie taka cena, czy mogę policzyć. No tak, no to to by było dwadzieścia złotych ten statyw z tym.
Myszka fajna. Podoba mi się. Znaczy, no nie podoba mi się to, że nie ma zmiany koloru, no ale dobra. Podkładka fajna. Wszystkie kolory jakie ma. No klawiatura też nie ma. No ale i tak. No i będzie wszystko inaczej. I według mnie, no, podoba mi się to, że mam już normalne krzesło na przykład. Bo to, no nie mam tu tego krzesła. No nie mam. No było do dupy. No i jeszcze będę głośniki kupował, no bo nie ma tu żadnego dźwięku. No. Używałem słuchawek. No ale nawet jak je próbowałem trzymać tak przy uchu, no to gdzie to jest? Tu mi się gdzieś... O, tu mi się kab... Tu mi się kabel rozerwał. O, tu. Może tego nie będzie widać. Ale tu jest kabel rozerwany. I według mnie powinna ta słuchawka nawet i tak działać. A nawet ona nie działa, bo kabel jest i tak poprowadzony od razu do niej. Więc głośniki będą kup- kupowane. No i jeszcze mikrofon. Mikrofon już jest w drodze. Już mi go tu przysyłają. No wprawdzie trochę słabo, no bo na, ja nagrywam, no, no nie będę liczył mojego telefonu, bo na, na razie to telefon. W przyszłości będę kupował kamerkę może. Raczej. No i nie mam tu wszystkich moich rzeczy przedstawionych. Ogólnie. No. Gdybym wiedział, no powiedzmy dwadzieścia, dwadzieścia złotych może kosztuje ten monitor. Może mniej. Ale nie, nie wiem. Konkretnej ceny nie podam, ale no stary jest i chyba będę kupował inny, bo no nie będę. Znaczy, jeśli miałabym go używać, to on by był podłączony do komputera. Ten. A ten do PlayStation. I PlayStation... A, jeszcze PlayStation nie policzyłam. Cena, za którą kupiłem moje PlayStation, to jest tysiąc pięćset złotych plus jeszcze yy, dodatkowy pad, bo mam dwa pady, tylko używam na odcinkach i na live'ach używam mojego czarnego pada. Ale i tak. Słuchawki, które będę miał, kosztują stówę, więc to już jest dwa tysiące sześćset, siedemset, dwa tysiące siedemset na razie moje stanowisko kosztuje, no tylko na razie normalnego biurka nie będę miał, to już będzie dwa tysiące, no to będę miał już trzy tysiące. Ale to jeszcze są jakieś statywy do mikrofonu, bo na tym, który jest w zestawie, nie będę go raczej używał, bo to jest coś takiego jak to, znaczy to są raczej druty w tym, a tu jest taka fajna gąbka. Jeszcze nie używałem do nagrań te, tego statywu, no ale ogólnie no zestaw go, ten zestaw, który kupiłem, jest godny polecenia według mnie. Dla osób, które zbytnio używają, raczej do pracy używają myszek, a nie do grania. No bo ja w Dirta jak już, czyli w Minecrafta, to mogę pograć, ale nie będę grał w Forta na, na klawiaturze, bo nie, że nie lubię, tylko nie chcę, bo nie umiem. U kolegi próbowałem, zginąłem, dopiero <laughs> lądowałem. Mógłbym podłączyć i będzie odcinek z... Yy, yy, jak będę grał na klawiaturze. Dla mnie to jest ciężkie, no bo jestem już przyzwyczajony do pada. No klawiatura cicho chodzi, membrana, a nie mechaniczna, bo ja nie lubię mechanicznej, jeśli mam wybierać już pomiędzy klawiaturami, no to wolę membranówkę, bo dla mnie mechaniczna, nienawidzę tego dźwięku, dla mnie on jest za głośny, a membran będzie to słychać, ale nie jest taki głośny jak na przykład no mechaniczna. Mój kolega gra na mechanicznej, ja nie. Nie przekonuje mnie mechaniczna. No, je, jeśli będziecie kupować ten sam zestaw co ja, to powiem to samo co w tamtym odcinku. Wywalcie te słuchawki. Znaczy, jeśli będziecie je bardzo szanować, nawet nie będziecie ich brali do Warszawy, bo ja je wziąłem. No, to... Albo, no jeśli mieszkacie w Warszawie, no to może wywalcie te słuchawki, albo sobie je zostawcie i je szanujcie. No ja szanowałem, no ale i tak. Bo to mi odpadło z tej strony i to się zgubiło, ta część, taka sama właściwie, tylko nie było śrubek. I nie da się przyczepić słuchawki. Tu mi odpada to, no, tu mi ta część, bo to są dwie części, mi odpada. Już tego w ogóle nie używam. Leży na biurku. No. Mm.
Te, jeśli ktoś chciałby zacząć na YouTube, znaczy ja też zaczynam, ale bo ktoś chciał zacząć, to statyw jest akurat godny polecenia, no bo nie, nie kupuje się od razu lustrzanki, mając dwadzieścia subów. No tylko raczej się nagrywa na telefonie, no a jak ktoś ma już takiego sprzętu, no to niech używa takiego. Lampy, jak ktoś potrzebuje, to może mieć. No tutaj fajne światło. Tylko tu dobrze. No ale z moim boksem. No może na razie tego zaraz zobaczę. Nie no, trochę tu to widać. Ale jak zacznę streamować z kamerką, bo załatwię sobie kamerkę, ale do streamowania specy-, znaczy nie są, to nie jest akurat specjalna, no, ale mm, ogólnie wszystko, yy, no jak będę streamował z kamerką, no to na pewno te, to się chyba nazywa softbox. Tak, te moje softboxy mi się mogą przydać. Na razie mam tu no taki kolor, a raczej jasny, no ale nie używam, bo będę na ekologiczne. Mm, nie pamiętam, co to były za żarówki, no ale zestaw godny polecenia. Krzesło nawet, ale jest fajne, dla mnie wygodne. Tylko jak się siedzi w krótkich spodenkach, no, to wtedy skóra zaczyna się lepić z tą, z, z chyba ekoskóra. No do, do tej eko, ekoskóry zaczyna się tak lepić, jak stajesz, to tak ci się skóra odlepia. Och, nie, że to boli, tylko to jest nieprzyjemne. No. Mm. No i w krzesłach gamingowych jest ta poduszka pod głowę jest regulowana, no i jest pod... Właściwie też jest to pod moją dwie, ale to nie jest ruchome. No i pod ręce to, to się nie rusza, bo to jest na stałe przyspawane. A w gamingowych to była rurka plastikowa, ale tu porządny metal. No.
No więc ogólnie moje stanowisko na razie nie kosztuje no te trzy tysiące, ale już to trzy, dwa siedemset kosztuje. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, zostawienia dzwoneczka. I oglądając jednego youtubera, nie będę mówił jakiego, posłuchałem się go i on powiedział, że on z Fortnite, on zaczynał od Fortnite'a i tylko będzie na Fortnite'cie. I nie przechodzi na Apexa, na jakieś mm, Brawla, Minecrafta. Znaczy wiele youtuberów gra i w Forta, i w Minecrafta. To ja będę grał i w Forta, i może w Minecrafta. Ale Forta na pewno. I zacznę się bardziej tak tym Fortnite'em zaciekawić. Znaczy gram już długo. I może zrobię konkurs na dwadzieścia złotych PaySafeCard. Ale to może. Myślę nad tym. No. Mm. I ogólnie wszystko super. Tylko te słuchawki do dupy. No ale... Mm. Mikrofon mi już jedzie, bo no już będzie za niedługo. Jutro może. Jutro może nawet nagram odcinek z unboxingu tego mojego mikrofonu. Teraz będzie widać tam na ścianie. Chyba lampa. No, widać tego mojego softboxa, bo tu trochę komputer jest jaśniejszy. Jak wyłączę, no to ciemniej jest, tam w kącie też to widać, no. Ale na razie one, one sobie tam stoją, ich nie używam. Bo nie potrzebuję zbyt. Znaczy, fajne jest to, że według mnie kla- moja klawiatura nie świeci jakoś mocno. Czy widać tu jak idzie cały pasek L E D, znaczy L E D, oświetlenie R G B, no. Jakby ktoś chciał się spróć. No ale yy, no to to przy zwykłym świetle dziennym to, to jest słabo widoczne. A przy tym świetle to jest normalne. Tak. Tak jakby było w ciemnym miejscu. Teraz to fajnie widać, jak to wsunąłem.
No. Więc będzie wydawane na całe moje stanowisko trzy tysiące. Znaczy, jeszcze coś tu będę na pewno dodawał. Ale na razie to tyle, więc nara. Zapraszam, zachęcam do lajkowania, subskrybowania, no i dzwonkowania. I napisania jakiegoś komentarza.